Witaj w swojej wewnętrznej przestrzeni. Dziś zapraszam Cię do spotkania z najważniejszą osobą w Twoim życiu, z Tobą samym. To czas, aby spojrzeć na siebie oczami miłości, akceptacji i ciepła. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i pozwól sobie na kilka głębokich oddechów. Weź spokojny wdech i wydech. Wyobraź sobie, że wraz z oddechem w Twoim wnętrzu zaczyna pojawiać się delikatne światło. Światło, które rodzi się w Twoim sercu. Z każdym kolejnym oddechem to światło staje się coraz silniejsze, cieplejsze, jaśniejsze. Rozprzestrzenia się na klatkę piersiową, ramiona, całe ciało. Otula cię jak najmiększy koc pełen czułości i bezpieczeństwa. To twoje własne światło, energia miłości do samego siebie. Pozwól mu płynąć swobodnie, rozświetlając każdą część twojego ciała, każdą myśl i uczucie. Powtarzaj w myślach lub na głos. Zasługuję na miłość, szacunek i dobro w każdej chwili mojego życia. Akceptuję siebie takim, jakim jestem. Jestem wystarczający dokładnie taki, jaki jestem. Moje serce jest pełne ciepła i życzliwości.
Patrzę na siebie z łagodnością i szacunkiem. Moja miłość do siebie rozświetla moje życie. Im bardziej kocham siebie, tym więcej miłości płynie do mojego życia. Wybierz jedną z afirmacji, która najbardziej z Tobą rezonuje i pozwól, aby te słowa zanurzyły się głęboko w Twojej podświadomości. Weź jeszcze jeden głęboki oddech i powoli wróć do chwili obecnej. Poczuj swoje ciało, ruch powietrza, dźwięki wokół ciebie. Pamiętaj, to światło jest zawsze w tobie. Możesz wrócić do niego w każdej chwili, gdy tylko zechcesz. Dziękuję Ci za tę wspólną chwilę. Jeśli chcesz kontynuować tę podróż, subskrybuj kanał Wewnętrzna Przestrzeń, aby razem tworzyć kolejne dni miłości i akceptacji.